Cześć! W zawiązaniu do pojawienia się nowej rzeczy w State of Survival oraz tym, czego możemy dowiedzieć się od doktora Yamazakiego, chcę dzisiaj podzielić się z Wami informacjami na temat nagród sezonowych. Mam nadzieję, że będzie to dla Was pomocne. Mówiąc najprościej, nagrody sezonowe to wydarzenie dla wszystkich uczestników wydarzenia państwowego Migo. Rozpoczyna się w tym samym czasie co wydarzenie stanowe. Poprzez wykonywanie zadań stanowych będziesz mógł zdobywać dla siebie punkty za monety stanowe i sezonowe podczas 10 tygodni wydarzenia stanowego. Suma punktów stanu określa wielkość jego puli nagród, a zebrane monety sezonowe służą do losowania nagród z puli. Podstawowa koncepcja nagród sezonowych jest prosta. Każdy gracz wnosi wkład do swoich stanów i powinien otrzymać w zamian nagrody. To ile punktów wniesiemy i ile nagród otrzymamy, zależy tylko od nas. Nagrody sezonowe można zobaczyć w budynku wydarzenia stanowego. Weźmy na przykład Icy Isolation, czyli obecne wydarzenie typu Migo. Po wejściu na ekran nawigacji sezonu za pośrednictwem FHS Arctic Voyager możesz znaleźć portal do nagród sezonowych i sprawdzić wartość aktualnej puli nagród. Punkty stanowe, czyli inaczej suma punktów zdobytych przez wszystkich graczy, mają różne poziomy. Wyższy poziom punktów zapewnia bogatsze nagrody, w tym legendarną formę broni burzy, fragmenty esencji burzy, materiały do ulepszenia formacji lotu i niestandardowe skrzynki Behemoth Cells. Po zakończeniu etapu wydarzenia stanowego nagrody w puli nagród stanowych zwiększają się w oparciu o punkty i graczom rozdzielane są monety sezonowe. W poniedziałek po zakończeniu wydarzenia stanowego Migo otwiera się pula nagród sezonowych, z której można korzystać w zamian za monety sezonowe, aby losować z niej nagrody. Uwaga! Powyższe informacje pochodzą z serwera testowego, przynajmniej tak twierdzi dr Yamazaki. Na serwerze live niektóre rzeczy mogą się jednak różnić. A teraz to, co jest warte zanotowania. Jeśli podczas wydarzenia nastąpi przeniesienie stanu lub fuzja stanów, obliczenie puli nagród będzie nadal oparte na puli w pierwotnym stanie. Nie mniej ważny jest punkt drugi. Na początku sezonu punkty solo są resetowane do zera. Niewykorzystane przepadają. Monety sezonowe, ekskluzywny element losowania nagród sezonowych, podlegają recyklingowi po zakończeniu wydarzenia. Pamiętaj, aby wykorzystać je na czas. Jak dotąd w niektórych stanach wprowadzono już nagrody sezonowe, a więc nie zostało nic innego, jak postarać się zdobyć punkty i zdobyć nagrody z puli. Powodzenia!